Cześć ludzie kochane. Ten odcinek to będzie, to będzie właściwie informacja dla ludzi niepełnosprawnych, niezdolnych do samodzielnej egzystencji i dla ludzi starszych, takich starszych, takich siedemdziesiąt, osiemdziesiąt, dziewięćdziesiąt lat. Jeżeli nie ma kto się opiekować takimi ludźmi, to ja to zrobiłem przez przypadek. W czerwcu w internecie wyszukałem MOPS w Gdańsku. Jest MOPS tu niedaleko mnie i chciałem, żeby ktoś do mnie przyszedł, mi pomógł. No i pierw przyszła kierowniczka tego ośrodka razem z, nazwijmy to, z asystentką na wywiad. Co jest mi potrzeba, co, co, co w ogóle, a i, i stopień niepełnosprawności znaczny. Przygotować to wszystko i odcinek od renty. Przyszły, wszystko miałem przygotowane. To to tak. To dla pana możemy zaproponować tylko obsłu- y, pomoc. Będzie do pana przychodziła opiekunka. Ile pan potrzebuje tej opieki? Ja mówię, nie wiem, no ze dwie godziny w tygodniu. To w zupełności wystarczy, przecież nie musi od rana do wieczora ktoś siedzieć przy mnie. A dwie godziny w tygodniu to mi pomoże, odkurzy, posprząta i przygotuje, ja wiem, może sztukę mięsa kupię, ale to trzeba będzie pokroić, przygotować. Ja sobie to pomrożę i żeby... Dobra, to będzie to. I jak jeszcze czytała odcinek renty, stopień niepełnosprawności ta szefowa, to mówi, to panu się nic innego od MOPS-u nie należy, jak tylko opieka. Gdyby pan miał e, rentę gdzieś tam z pięćset złotych, to by jeszcze się należał dodatek jakiś, dostawałby pan e, taką specjalną rentę, pomoc.
<coughs> Oj, przepraszam. Ja mówię, dobrze, wszystko jest fajnie, ale co jest dla mnie ważne, ile to będzie kosztowało? No i właśnie się zaczęło. No więc tak, godzina y, opiekunki z agencji opiekuńczej kosztuje dwanaście pięćdziesiąt. Ale, i to, i to ale to już mi się lżej na duszy zrobiło. Mówię, ale dwanaście pięćdziesiąt kosztuje godzina. Ale pan będzie płacił całkiem inne pieniądze. Jeżeli pan ma wszystko udokumentowane, że jest pan niezdolny do samodzielnej egzystencji, jest pan inwalidą o stopniu znacznym, czyli pierwsza grupa, jest pan sam, nie ma kto panu pomóc. To wtedy wy, pan zapłaci gdzieś jakieś dwa pięćdziesiąt za godzinę, a resztę to płaci państwo. Do tej agencji opiekuńczej to państwo płaci. Z tych wszystkich pan, pan przecież też płaci podatki, ubezpieczenia. Jak się to stało, to ludziom chorym należy się pomoc i państwo rozpracowuje te pieniądze, które są z tych wszystkich składek i, i dofinansowują to. I tak samo jak ta pani, która mi pomaga, to przychodzi, to rozmawiamy czasami. Znaczy czasami, zawsze rozmawiamy. Mówi, że jak ja płacę dwa pięćdziesiąt, to i tak jest dobrze. Jest tu jakiejś kobiety, też chora kobieta ma chyba z dziewięćdziesiąt lat, to ona już płaci dziewięć złotych za godzinę, bo ona ma y, dzieci i dzieci nie są źle sytuowane, tylko że dzieci pracują i nie, nie mają jak się opiekować cały czas y, bardzo ciężko chorą mamą. To oni właśnie płacą te pieniądze Te dziewięć złotych i resztę dofinansuje państwo. Także to wszystko zależy, kto ma jaką opiekę, taką, że tak powiem, pod ręką, rodzina czy ktoś. A i właśnie ta pani z MOPS-u mówiła, że zrobią wywiad taki sąsiedzki po sąsiadach, jak to ze mną wygląda i decyzja zapadnie. No i decyzja zapadła. Dla mnie na plus oczywiście, dla nich może i też na plus. I tak od dwudziestego siódmego czerwca raz w tygodniu na dwie godziny wpada opiekunka. Przyjdzie, pomoże zrobić tutaj porządki, wszystko. Sylwia teraz ma wakacje. Mówię wolontariuszce Sylwii. Będzie miał, już się zacznie szkoła, szkoły ma bliziutko, wpadnie od czasu do czasu. Też pogadać, też będzie bardzo fajnie. I ja to tylko, tylko dlatego kręcę ten film, że właśnie gdybyście w rodzinie mieli chorego, niezdolnego do samodzielnej egzystencji, a pracujecie i nie macie jak się opiekować, za bardzo nie macie jak, to w swoim rejonie, ja wiem, ja jestem w Gdańsku, może to, to i gdzieś w Łodzi, w Warszawie, Poznaniu, Krakowie i tak dalej, na pewno też są takie instytucje. Zwróćcie się do MOPS-u o pomoc i kogoś przyślą. Te już dalsze sprawy papierkowe starajcie się załatwiać sami. Tak jak mówię, kierunek MOPS i tam wam powiedzą wszystko. I to na razie tyle, co chciałem wam powiedzieć, bo to jest, tak jak mówię, to jest tylko informacja dla was i dla chorych, którzy nie wiedzą, co z sobą zrobić, i dla opiek- i dla rodziny, gdzie są ludzie chorzy, żeby wiedzieli, co robić, żeby z- troszkę pomóc człowiekowi choremu. Dobra, to na razie tyle. Cześć. Trzymcie się, ludzie kochane. Cześć.